You will rarely find a message now of repentance.
Rzadko kiedy można teraz usłyszeć zwiastowanie o pokucie. Albowiem przyjdzie czas, że zdrowej nauki nie ścierpią, ale według swoich upodobań nazbierają sobie nauczycieli, żądni tego, co ucho łechce.
Look at what has become of the world, Church of Christ, through you losing what you should have been.
Spójrzcie, co się stało ze światem, Kościele Chrystusa, przez to, że ty zatraciłeś to, czym miałeś być. Bóg jednak czeka na swój lud.
But God waits for His people.
Bóg czeka na swój lud.
God waits for His people.
Kiedy zaczną się oni w posłuszeństwie rozwijać według praw, które Bóg umieścił w swoim słowie, Kościół, który zapomniał o swoich fundamentach, Kościół, który odwrócił się od swoich początków, zaczyna się stawać kościołem nierządnym.
Patience of the authority God has placed in His Word. Foundation of the church turned away from its beginning and begins to become a harlot church.
Po prostu mówcie mi, jak jestem błogosławiony, mówcie mi tylko, że będę mieć moc, że będę popularny i że nie będę mieć w życiu problemów.
Tell me how blessed I am. Just tell me I'm going to be powerful and popular and going to have no trouble in my life.
Tylko mówcie mi to.
Just tell me these things. Watered down.
Rozwodnione półprawdy.
Half-truths.
Ta Ewangelia mówi, tylko uwierz, a będzie zbawiony.
This gospel says, just believe and get saved.
Nie ma nic o pokucie, nic o smutku od Boga, nic o odwróceniu się od swoich grzechów, nic o wzięciu swojego krzyża i naśladowaniu Pana.
There's nothing of repentance, nothing of godly sorrow, nothing of turning from your sin, nothing about taking up your cross and following the Lord.
Za to ludziom, którzy zmówią malutką modlitwę, mówi się, jesteś w porządku, jesteś dobry.
The people who say a little prayer said, you're fine, you are good. People believe that any standard, even from New Testament, is legalism and bondage and law.
Ludzie wierzą, że każda norma, nawet ta, która pochodzi z Nowego Testamentu, to legalizm, związanie i zakon. Każda norma to zakon, ja jestem pod łaską, ja mogę robić wszystko.
Any standard is law. I am under grace, I can do anything. No, that's from the devil.
Nie, to jest od diabła.
Now we've revised that and said, if you can get people for 1 hour on Sunday morning in the building, that's the church.
Teraz to zrewidowaliśmy i mówimy, że jeśli zgromadzimy w budynku ludzi w niedzielę rano na jedną godzinę, to jest Kościół.
That's not.
Nie, to nie jest Kościół.
Use every device we want to get people for 1 hour and keep it early and keep it moving and keep it going.
Możemy użyć każdej techniki, żeby mieć tych ludzi na jedną godzinę i żeby to wszystko się kręciło i działo, ale to nie jest Kościół, który zbudował Chrystus.
And I'm embarrassed
Jest mi dzisiaj wstyd być częścią Kościoła Jezusa, bo uważam, że ten Kościół urąga świętemu Bogu.
to be part of the Church of Jesus today because I believe it's an embarrassment to a holy God.
Nasza radość na ogół klaskanie w dłoni i spędzanie dobrego czasu, a potem idziemy i gadamy te same głupoty co świat.
Most of our joy is clapping our hands and having a good time, and then afterwards we're talking all the drivel of the world.
Don't talk to us about holiness or separation from the world.
Nie mów nam o świętości albo o dzieleniu od świata, my nie chcemy tego słuchać, przyjaciele. Ludzie nie chcą teraz słuchać czegokolwiek, co nazywają ponurym przepowiadaniem nieszczęścia.
We don't want to hear that. People today don't want to hear anything they call gloom and doom. If it's not smooth, it's gloom and doom.
Jeśli coś nie jest łatwe, to od razu ponure wieszczenie.
Well, friend, let me tell you lovingly, go to hell and live with all the scum of the earth.
Przyjacielu, chcę ci powiedzieć z miłością, idź do piekła i żyj z całą zakałą tej ziemi.
You like to drink, go with the drinkers.
Lubisz pić, idź z pijakami, lubisz namiętność, idź z prostytutkami.
You like to lust, go with the prostitute.
To have been covered in something deceptive to find in the last moment of your life that the feet coming down the hallway are not taking you to heaven.
Znajdziesz się jednak pod wpływem czegoś bardzo zwodniczego i w ostatnich momentach życia odkryjesz, że ci, którzy przychodzą po ciebie, nie wezmą cię do nieba. Możesz brnąć w zwiedzeniu przez całe swoje życie, możesz nawet śpiewać w kościelnym chórze i myślę, że
You can get through the deception your whole life. You can even sing in the choir.
And I think we better watch this business of, you know, God loves you, God loves you, and all the bumper sticker sloppy evangelism.
musimy uważać na to całe mówienie Bóg cię kocha, Bóg cię kocha i na całą tę kiczowatą, sentymentalną ewangelizację. Czy chcecie przypomnieć ludziom o dobroci i surowości Boga?
Will you remind people of the goodness and the severity of God?
Will you remind them that there's a day when mercy is cut off forever?
Przypomnijcie im, że będzie dzień, kiedy miłosierdzie zostanie zabrane na zawsze? Czy przypomnijcie im, że ludzie w piekle też się modlą, ale nikt nigdy ich nie wysłuchuje?
Will you remind them that people pray in hell but no one ever answers?
But in spite of what God has spoken, they create a garment of fig leaves and they cover themselves and say, all is well, all is well.
Jednak pomimo tego, co Bóg powiedział, oni robią sobie odkrycia z liści figowych, zasłaniają się i mówią, wszystko jest dobrze, wszystko jest dobrze.
And they seek out a church that won't challenge their sin, that won't expose this hypocrisy for what it is.
I szukają sobie kościoła, który nie rzuci wyzwania ich grzechowi i nie ujawni tej obłudy taką, jaką jest.
I'd rather you get mad at me and go to heaven.
Wolałbym, żebyś się na mnie wściekł, ale poszedł do nieba.
This so-called love gospel today only reaches the flesh.
Ta dzisiejsza tak zwana Ewangelia miłości sięga tylko ciała. Ona nie może dotrzeć do serca, ona nie może dokopać się do grzechu tak, aby nastąpiło oczyszczenie.
It can't get to the heart. It can't get to the sin so that there can be a cleansing. And if I'm a surgeon of the Holy Ghost, I'm not going to put a bandage on you when you got cancer sticking out of a bone or onto a flesh.
Jeśli jestem chirurgiem Ducha Świętego, nie będę ci zawiązywał bandaża, jeśli ty masz raka wystającego z kości albo na ciele. Musimy powiedzieć, trzeba tam dotrzeć i z tym się uporać.
We're going to say, hey, we got to get in there. It has to be dealt with. And we do. I don't care if you like me, but I'm a good surgeon, and I know what I'm doing, and I'm going to get your cancer out.
I nie obchodzi mnie, czy mnie lubisz, bo jestem dobrym chirurgiem, wiem, co robię i dlatego usunę tego raka.
This is the reason why some who are listening even now and will be listening to tapes in the future, you just can't lighten up and enjoy these theologically shallow experiences like so many around you are today.
To właśnie dlatego niektórzy z was, co teraz słuchają albo będą słuchać nagrań w przyszłości, nie mogą po prostu wyluzować i cieszyć się tymi teologicznie płytkimi doświadczeniami, jak to wielu teraz wokół czyni. Wszyscy wokoło mówią, daj na luz, daj na luz, Bóg jest miłością, Bóg jest dobry, Bóg jest łaskawy, Bóg jest fajny.
Everyone around you say, well, lighten up, lighten up. God's love, God's good, God's kind, God is nice. Come to church and your convenient stretch, your feet on the altar rail, have a coffee and cookies with us.
Przyjdź do kościoła swobodnie rozciąć się, napij kawy, zjedz z nami ciasteczka i wysłuchaj kazania w 3 punktach o wszystkim, tylko nie o Bogu.
You'll hear 3-point messages on nothing about God. But there's a stirring in you.
Coś się jednak dzieje w twoim sercu, bo w tym pokoleniu ma miejsce poruszenie w prawdziwej Bożej oblubienicy.
There's a stirring in the true bride of this generation. Now I want to tell you something. A diluted gospel is no gospel at all.
I powiem wam to, rozwodniona Ewangelia w ogóle nie jest Ewangelią.
Businessmen, they were crass businessmen coming into something that God said, my house shall be called a house of prayer.
Biznesmeni, rzemieślnicy przychodzący do miejsca, o którym Bóg kiedyś powiedział, że będzie ono domem modlitwy, wy zrobiliście z niego jaskinię zbójców, wykorzystujecie ludzi, precz z wami.
It made it a den of thieves. You get him over on the people. Out. And if you don't believe this is happening in our generation, I challenge you to go to a Christian bookstore this week and find the bestsellers.
Jeśli nie wierzycie, że to się dzieje w naszym pokoleniu, rzucam wam wyzwanie, żebyście poszli w tym tygodniu do chrześcijańskiego sklepu i znaleźli najlepiej sprzedające się książki.
Ask them which are the bestsellers and look at them.
Zapytajcie tam, które to i spójrzcie na nie.
Look at the covers of the images of men, not the images of God.
Spójrzcie na okładki z wizerunkami ludzi.
5 steps to be like me.
5 kroków, żeby być takim jak ja, 5 kroków, żeby być lepszym, 5 kroków do nowej osobowości, 5 kroków do wspaniałego przeznaczenia z ich błyszczącymi twarzami na okładkach.
5 steps to better yourself. 5 steps to the new you. 5 steps to a wonderful destiny with their glossy faces on the cover. Not so subtly telling the Church of Jesus Christ, if you use the principles of God, you will look like me.
Niezbyt subtelnie mówiąc Kościołowi Jezusa Chrystusa, że jeśli skorzysta On z Bożych zasad, stanie się jak oni.
In the 14th chapter of Romans, and he says, we, so he writes even the believers of the judgment seat, we must all, there's no exception, we must stand at the judgment seat of Christ.
Rzymian 14:10 Pismo mówi w pierwszej osobie liczbie mnogiej, więc zwraca się do wierzących przed tronem sądu. Wszyscy staniemy, nie ma wyjątku, wszyscy musimy stanąć przed sędziowskim tronem swojego prawnika, ani żadnego przedstawiciela tam nie weźmiesz.
You can't send your lawyer, you can't send a representative. Because one day, it doesn't matter if your friends approve of you, it doesn't matter how many albums you sell.
W tym dniu nie będzie miało znaczenia, czy przyjaciele cię akceptują, nie będzie się liczyło, ile ci się sprzedaje płyt.
One day the Bible says, I'm going to stand in front of the one whose eyes are like fire, and I can't get over him.
Pewnego dnia, mówi Biblia, stanę przed tym, którego oczy są jak ogień i jego nie oszukam, a wy wszyscy, którzy śpiewacie w tym chórze, nie chodzi o to, czy jesteście na właściwym dźwięku, ale o to, dlaczego jesteście na właściwym dźwięku.
And all of you that sing in that choir, it's not just if you're on your note, it's why you're on your note. Can you see all the saints of all the ages? And Leonard Ravenhill is standing there before that Christ, whose eyes are full of holiness, where the flame is breathing holiness, where there's all the majesty of an awesome God.
Czy widzicie tych wszystkich świętych każdej epoki? Również Leonard Ravenhill stoi tam przed Chrystusem, którego oczy płoną świętością, gdzie wszystko nią emanuje, gdzie objawia się cały majestat niesamowitego Boga i odczytuje on cały zapis mojego nędznego życia przed wszystkimi świętymi wszystkich wieków.
And he reads the record of my poor life before all the saints of all the ages. Answer God, all you theologians reading out my theology.
Odpowiedzcie Bogu, wy wszyscy teologowie, którzy analizujecie moją teologię, odpowiedzcie Bogu, czy macie czyste serce.
Says, answer God, are you pure in heart?
Enamored with your own beauty, and your whole theological focus now is how you can be smarter, better, better looking, more prosperous.
Zachłysnęliście się swoim pięknem, a sercem waszej teologii stało się teraz to, jak możecie się stać bardziej inteligentni, lepsi, piękniejsi i bogatsi.
You lost the call of God, church.
Kościele, zatraciłeś Boże powołanie.
You made it a place just to make a buck.
Zrobiliście z Kościoła miejsce do bicia kasy. Precz z wami!
Church of Christ with God, when will you grieve more hunger thirst after righteousness?
Boże Kościele Chrystusa, kiedy zaczniesz się smucić, płakać, łaknąć i pragnąć sprawiedliwości, i powiem wam to, rozwodniona Ewangelia w ogóle nie jest Ewangelią, ale kiedy Kościół jest w stanie, w jakim my teraz jesteśmy, właściwy standard nie jest nauczany, nikt nim nie żyje, nikt go nie ukazuje, musimy znów szukać Boga, by wrócić do standardu tej
Let me tell you something. A diluted gospel is no gospel at all. When the church in the state we are, the standard not preached or lived or presented. We need to seek God back for the standard of this book, not man's standard, but Christ's word. I'm not presenting to you some holiness of a holiness movement.
księgi, nie jakiegoś człowieka, ale tej księgi. Nie głoszę wam tutaj jakiejś świętości ruchu uświęceniowego, głoszę wam słowo Chrystusa, jedyną świętość to nie jest herezja.
I'm preaching to you Christ's word, that the only holiness is not heresy.
Całym sobą chcę wam rzucić wyzwanie, odrzućcie martwą religię, odrzućcie puste sposoby szukania Boga, odrzućcie całe zwiedzenie cielesnej natury.
I want to challenge you with everything in me. Put away lifeless religion. Put away empty pursuits of God. Put away all of the deception of the carnal nature.
Świętymi bądźcie świętymi, bo jestem święty, to jest Boże Słowo, nie moje.
Holy, be ye holy, for I am holy. That's God's word, not mine. Would to God that Episcopalian, Presbyterian, Baptist, Methodist, Pentecostal pastors begin to stand up and see what's happening to the church that was once called the Church of Jesus Christ.
O, gdyby pastorzy episkopalni, prezbiteriańscy, baptystyczni, metodystyczni, zielonoświątkowi powstali, zaczęli dostrzegać, co się dzieje z Kościołem, który kiedyś nazywał się Kościołem Jezusa Chrystusa, sprzeniewierzacie się, odstępstwo, zwracanie się przeciwko prawdom naszych ojców, założycieli.
Backsliding, turning apostasy, turning against the truth of their founding fathers.
Kiedy patrzę na Kościół w Nowym Testamencie, widzę, że nie mieli oni okazanych budynków, opłacanych ewangelistów, nie mieli mnóstwa pieniędzy, nie mieli tej całej organizacji, nie mogli dać się telewizji, ale powiem wam, czego dokonali.
When I see the church in the New Testament, they didn't have stately buildings. They didn't have paid evangelists. They didn't have a lot of money. They didn't have organization. They couldn't get on TV and beg. But I'll tell you what they did. They turned the world upside down.
Przewrócili świat do góry nogami. Czy jesteś na tyle wielki, że powiedzieć: Boże, w tej krytycznej godzinie historii ludzkości pozwól mi dopełnić miary cierpień Chrystusowych?
But are you big enough to say, Lord, in this crucial hour in human history, let me fill up the sufferings of Christ?
But if the Holy Spirit is truly, truly upon you in this generation, you will not be satisfied.
Bo jeśli Duch Święty w tym pokoleniu jest naprawdę nad tobą, nie będziesz usatysfakcjonowany.
You will not be found among those who sit in supposed houses of God with your feet on the altar rail and a cup of coffee in your hand, listening to a PowerPoint sermon about a Christ they don't know.
Nie będziesz pośród tych, którzy siedzą w tak zwanych domach Bożych z wyciągniętymi nogami i filiżanką kawy w swoim ręku. Słuchając PowerPointa kazania o Chrystusie, którego nie znają, ciebie to nie zadowoli. A kiedy będziecie się stawać dojrzałymi w Bogu, wszystkie krasnale wokół
You'll not be satisfied.
Because if you're going to get mature in God, all the dwarfs around you will criticize and sneer at you and say you're trying to be holier than the rest of us are.
was będą was krytykować i z was szydzić, mówiąc, próbujecie być od nas wszystkich święci, co? Ponieważ Bóg po prostu nie tylko dał nam Chrystusa, On dał nam wszystko.
Because God has not merely given us Jesus Christ, He's given us all things. And because there isn't enough joy in the house of God, we need entertainment.
I skoro w domu Bożym nie ma wystarczająco dużo radości, potrzebujemy rozrywki, bo rozrywka jest diabelskim substytutem radości.
Because entertainment is a devil's substitute for joy.
We're living in a time, as the prophet Malachi said, when those who fear the Lord are going to get together one more time and think on His name, and a book of remembrance will be written for them, and they will return, and they will know the difference between those who serve God and those who don't serve Him.
Żyjemy w czasie, o którym prorok Malachiasz mówi, ci, którzy boją się Pana, raz jeszcze się spotkają i uczczą Jego imię i będzie spisana dla nich księga pamiątkowa i nawrócą się i będą znali różnicę pomiędzy tymi, którzy służą Bogu, a tymi, którzy Mu nie służą.
Drodzy ludzie, musimy rozprawić się z grzechem, musimy rozprawić się z rzeczami, które są złe, wiecie, rozwody.
Folks, we've got to deal with sin. We've got to deal with things that are not, divorcing and all these things we have to do something about.
I wszystkie te kwestie, musimy coś z tym zrobić.
We have to face a holy God one day.
Pewnego dnia będziemy musieli stanąć przed świętym Bogiem.
There's a great trial coming, folks, for everybody.
Nadchodzi wielka próba dla każdego, chwała Bogu, On uratuje prawdziwego wierzącego.
Praise God. He's going to deliver the true believer. I want you
Chcę, abyście zmienili swoje zwiastowanie.
to change your message.
Ostrzegam was teraz, sędzia stoi u drzwi.
I'm telling you now, the judgment is at the door. The handwriting is on the wall.
Napis widnieje już na ścianie, cały świat się trzęsie, a wy tych ludzi zabawiacie.
The whole world is shaking. And you're amusing this people. Even if you have to bury your theology, just bury it tonight and get right with God.
Nawet jeśli musisz pogrzebać swoją teologię, uczyń to dziś i uporządkuj swoją relację z Bogiem. Większość Bożego ludu zawsze odrzucała prorocze słowo Boga przekazywane przez Jego sługi. Czy ty należysz do tej większości?
To turn from your
Odwróć się od swojego grzechu, bo całe społeczeństwo zostanie wkrótce poddane Bożej sprawiedliwości.
God.
Odwróć się od swojego grzechu. Czasu jest niewiele, proszę prześlij to swoim znajomym.